Okej, e, przesłuchaliśmy utwór e, taty, <laughs> można tak powiedzieć. E, powiem tak, e, fajnie się, fajnie się słuchało. Na początku myślałem, że będziesz leciał tak bardzo kwadratowo. Mówię, no nie, bo nie zepsuj tego utworu. Ale tutaj fajnie zaskoczyłeś mnie właśnie tym, że nagle było tak jakby kwadratowo, później nagle fajnie zacząłeś z tym e, flow, flow swoim e, nawijać, więc fajnie to siadło. Mm, tu widzę, że jest bardzo osobisty utwór, więc e, więc to fajnie też, że chciałeś pokazać jakby no, swoją sytuację i tak dalej w swoim utworze. No, moim zdaniem bardzo fajnie się słucha ten utwór. Więc jak coś, to możemy dodać do naszego tutaj live streamu dwadzieścia cztery na siedem ten utwór, jak, jak chcesz. <clears throat> Od siedem miesięcy toczy się postępowanie, w którym zostałem pomówiony przez żonę bez dowodów, to po prostu. Mhm. Czytam dalej. Poszła na policję, powiedziała, a to wszystko jest zemstą. Co to chciał? Rozumiem, okej. No ale słychać właśnie, że bardzo taki osobisty twój numer. Jak, jeśli chodzi o samą realizację i tak dalej, to nie jest, nie jest źle. Eee, no tak jak mówię, na początku myślałem, że będziesz tak nawijał kwadratowo, mówię, no nie, no zepsuję ten kawałek, ale no potem po tych, nie wiem, dwóch czy czterech wersach fajnie już wjechałeś, więc jakby cofam <laughs> te zwątpienia. Mm. No dobra, to w sumie chyba tyle.